Próbowałem zawodników przekonać do tego, co też jest ciekawym jakby trendem w szkoleniu, że bycie w obronie średniej, czy nawet w obronie niskiej nie jest grzechem i nie jest niczym złym. Bo mam takie wrażenie, nie chcę tu oceniać w żadnym stopniu moich kolegów po fachu trenerów, natomiast często w pracy z zawodnikami oni nieco błędnie rozumieli, czy mieli jakieś takie negatywne konotacje z obroną średnią i niską. Jakby przyjmowali, że obrona średnia i niska to bycie w defensywie, to, to właśnie reaktywność, to czekanie na błąd rywala, a nie do końca w mojej opinii tak jest, bo kontrolować grę można z piłką bez i będąc w średniej obronie też można wiele rzeczy w taki sposób wykorzystać, jeśli chodzi o rywala, być może jego błędy wyeksponować, być może aktywnie sprowokować go do podań w strefę, której, w którą my, my chcemy. Więc, więc moje zespoły tak, często były aktywne, natomiast starałem się i nie bałem się tego, aby były w różnych fazach gry podczas obrony.
Ostatnio o tym mówił też Roland Thomas. Myślę, że fajne uzupełnienie. Odcinek przed tobą, więc, więc odnosimy tych, którzy jeszcze nie słuchali, bo, bo tam też, też padło pytanie właśnie o um, posiadanie piłki i o to, czy ono ma być celem, czy, czy, czy jakimś efektem i czy um, obrona niska to też nie jest pewien element gry. No właśnie, chyba kluczem jest świadomość trenera i to, jak ty rozumiesz tą obronę niską nawet, bo okopanie się w drużynie trzynastolatków i nawet w jakiś sposób zasugerowanie tym zawodnikom, żeby bazowali na tym długim podaniu do najszybszego napastnika, którego ma, mają akurat w zespole, no to jest jedno i to jest taki, taki stereotyp, który wiemy, że jest powielany bardzo często i wiemy, że też, że też wiele osób utożsamia właśnie z nim myślenie o obronie niskiej.
Tak, to co, to, to czego doświadczyłem podczas tego sezonu i poprzednich w pracy dla Akademii Śląska, to to, że trzeba być bardzo ostrożnym wobec zawodników w przekazie, jeśli chodzi o, o przyjęcie właśnie średniej czy niskiej obrony, bo zawodnicy mający pewien już pewną kalkę poprzednich trenerów, czy być może filozofii gry, w której byli wychowywani nie tylko w tej akademii, ale przychodząc też z innych klubów, mogą opacznie to zrozumieć i to, co dla nas jest, tak jak wspomniałem wcześniej, ba- banalne i proste w założeniu, zawodnicy mogą to zupełnie inaczej zrozumieć i chęć gry w średnim czy niskim, niskiej obronie, z, którą, z której ty jako trener widzisz określone korzyści, zawodnicy mogą zrozumieć zupełnie inaczej i takie doświadczenie w jednym lub w dwóch meczach miałem i ciężko jakby zespół przestawić czy skorygować w trakcie gry na inne tory, dlatego tu trzeba być bardzo ostrożnym według mnie, z mojego doświadczenia, trzeba być ostrożnym po prostu w, w komunikacji z zespołem czy indywidualnie z zawodnikiem.